Dzień dobry Państwu. Jest 11 maja 2020 roku. Tym, którzy mają dzisiaj urodziny, życzę wszystkiego najlepszego. Tym, którzy mają imieniny również. A Wam, którzy mnie słuchacie, życzę zdrowego rozsądku, odrobiny samokrytycyzmu, spojrzenia w lustro i zastanowienia się nad sobą. Bo w przeciwieństwie do Was ja realizuję <laughs> swoje plany i zadania sobie postawione, a Wy po prostu szukacie sensacji, przynajmniej większość z Was. Im więcej na moim kanale jest subskrybentów, tym bardziej się przekonuję, że nawiedzonych w tym kraju nie brakuje. Wasz problem jest w tym, że w obecnej sytuacji z większą uwagą słuchacie tych, którzy głośno krzyczą, mówią to, co wy chcecie usłyszeć, a nie tych, którzy wam mówią tak, jak jest, prosto w oczy, żebyście coś w sobie zmienili i wokół siebie, tylko żebyście siedzieli przed tymi komputerami i kurwa, srać się chce, ale trzeba wysłuchać do końca. Bo on tak fajnie mówi, on tak mówi, jak jest, tak? Ale kurwa robi to, co rząd chce i system chce. Mówi tak, bo system pozwolił. To jest to, co kiedyś wam powiedziałem, moi mili. Był czas, że można było siedzieć na dupie, bo na tyle pozwolił rząd. Później rząd pozwolił trochę i system, żeby mówić coraz więcej, bo im to pasowało. Później pozwalał, żeby mówić wszystko, tylko broń Boże nic nie robić. Analizujcie to, co wam mówię i tych, których znacie, szczególnie z internetu, z telewizji. No i tak krzyczeli, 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 ale nic nie mogli zrobić i nic nie robili, broń Boże. Teraz już jest coraz więcej takich, co to krzyczą i próbują coś robić, ale robienie tego czegoś to jest protesty, flaga, różne szmaty, na których jest powypisywane i wyjście na ulicę. Bo system na to pozwolił robić, tak działać. Dlaczego? A dlatego, bo jest to systemowi na rękę, bo można coś takiego tłumić i wprowadzać swoje zaostrzenia, a frajerzy wychodzą, dają się wyciągać na ulicę. I tak się dzieje? Tak się dzieje. Co? Sterują wami? Sterują. Ale wam nie można powiedzieć prawdę, bo okręcili was wokół palca, zbudowali wam kilka autorytetów na bazie pierdół, martyrologii i słuchacie, kurwa, jak w obrazki w tych wszystkich nawiedzonych. Oni pierdolą swoje, śmieją się za waszymi plecami, mają kontakty między sobą i tylko korygują swoje działania. A wy, frajerzy? Co? A wy będziecie bici w dupę. Dlaczego? A obraziliście się, że mówię na was frajerzy. No bo kim jest ktoś, kto krzyczy tak? Wódka zabija ludzi! Ale Jeszcze po kieliszku, jeszcze... Co? Kim jest ktoś taki, który potępia alkohol, a sam pije? Frajer? No frajer przecież. No, a kim jest ktoś taki, kto potępia zatrutą żywność, mięso, to, tamto, a chodzi do marketów i je? Kupuje tam. Kto to jest? Frajer? Frajer! Więc kim wy jesteście? Frajerzy. Co? Oburzeni? Oburzeni, jasne. I o to chodzi. Wam potrzeba prawdy w oczy, może się wtedy osracie i zobaczycie, kurwa, jaka jest szara rzeczywistość. Ale wy w guru macie swoich guru, paznokcie obgryzacie, srać nie idziecie, dupa i łap pełny, ale musicie guru wysłuchać do końca. A guru za waszymi plecami robi to. Tylko dziwne, że jak ja pojeździłem w tamtym roku po Polsce, ludzie, z którymi miałem kontakt, się dzisiaj śmieją. Bo wokół nich nie ma tych problemów. Sieć 5G tam nie chce działać, wiele innych rzeczy nie chce działać. Usiadali na dupie, co niektórzy możnowładni, co wam tam fikali. Dzisiaj mówią, co ludzie? Panie Krzyśku, wie pan co, jednak na chłopski rozum i prostym sposobem można zdziałać wiele. Tylko trzeba umieć z ludźmi rozmawiać i nie trzeba się napierdalać pałami. Ale u was jest full, na 100 przynajmniej 5 takich, co to zagrzewa do walki. Zesraj się, a nie daj się, pory pełne. Ale krzyczeć będzie. Śmieję się dzisiaj z was. Śmieję się, bo dajecie się sterować. 40, 30 parę lat doświadczeń, jak was rąbali z każdej strony. Dzisiaj was dalej rąbią, a wy jeszcze, kurwa, dajecie się. Taka jest szara rzeczywistość. Naiwny naród, moi drodzy. Naiwny naród. I co wprowadzacie? Wprowadzacie zakaz krytykowania. Nie można skrytykować naszych guru, bo nasi guru to... A co wasi guru robią? Siedzą, ciągną z was kasę za to, co mówią. Dobrze sobie żyją, a wy, frajerzyny, napierdalacie kasę w nich i dalej <laughs> was trują, dalej nic się nie dzieje. Albo ciągną was na protesty. Wiecie co, ja mnie jakby sąsiad podtruwał zza płotu i ktoś by mi powiedział, ty, wydamy na paliwo 200 złotych, jedziemy do Warszawy i tam zrobimy protest przeciw twojemu sąsiadowi, to ja bym tak policzył, do Warszawy z domu mam około 500 kilometrów. Niech mi auto pali tyle, to mam tyle i tyle paliwa. W drugą tyle i tyle. No to przypuśćmy, jakby mi wyszło 30 litrów paliwa, to tak, 20 litrów mam do motoru, żeby polatać, a dycha mi zostanie na to, żeby sąsiada w chuj puścić z dymem. To tyle w temacie.
Ale wy jedźcie na protest, bo to jest czas protestów, bo guru wam każą kurwa protestować i budują kolejne partie. Oni chcą zwalczać partią partię. Wy kurwa frajerzy naiwni. Co jeszcze? Empatia. Jak oni żerują na waszej narodowości, na waszym patriotyzmie. Polska flaga w polskie produkty, tak samo zatrute jak cała reszta, a wy frajerzy wpierdalacie to, bo wam się nie chce pojechać na wieś do rolnika, wam się nie chce ogródka skopać. Nie, w mieście mieszkam, gdzie mam ogródek skopać, na balkonie mam sadzić. Ja mam najbliżej do sklepu. Tam, przecież, masz rację, głupku, jedź, żryj, zdechniesz, ZUS zabierze twoje pieniądze, tak. Ale do chłopa nie pojedziesz, nie. Tylko wiecie co, ludzie, z którymi miałem kontakt, tak, mówicie, że nic nie robię. Wiedzieli, jak się dorobić pewnych rzeczy, pewnych urządzeń, wiedzieli, jak się zorganizować i potrafią pójść na czyjeś pole i zrobić pomiary pewnych rzeczy, substancji, wziąć próbki, oddać gdzieś po cichu, dogadać się z laboratoriami po cichutku, dać na flaszkę, dać na dwie, dać na trzy czasami i po cichu robić. I wiedzą, że pewien rolnik to co innego pierdoli, a co innego robi. Oj wy, naiwni frajerzy, co? Ale dzisiaj sobie używam. Dlaczego? Bo mi się to podoba, bo to, co mi ktoś podpowiedział, to zrobiłem za późno. Za późno, powinienem to zrobić, jak miałem 500 subskrybentów, może dzisiaj miałbym tych subskrybentów takich, którzy chcą działać, a nie tylko siedzieć i się buntować, bo gość nie mówi tego, co ja chcę usłyszeć. Można wami kręcić i manipulować jak chcecie, tylko trzeba wam mówić to, co wy chcecie usłyszeć, bo samodzielne myślenie wam się zablokowało. Będziecie latać jeszcze, kurwa, po tych protestach, będziecie wykrzykiwać, pisać petycje, czekać na działanie jakiejś partii, ale sami, kurwa, nic nie zrobicie. A prosto można. Można zacząć bojkotować to wszystko, co jest do dupy. Tylko wam się tego nie chce, bo jesteście wygodniccy. Kurwa, TVN, Polsat i cała reszta. Ojciec Mateusz i sru. I zaaferowani tacy jesteście. Z moich subskrybentów przynajmniej połowa. Jest was dużo, bo szukacie sensacji. I żeście się niektórzy unieśli, że <laughs> myśleliście, że powiedziałem co innego niż chcieliście usłyszeć, bo się wystraszyłem waszej krytyki. Mam w dupie waszą krytykę, ludzie. Ja wiem, co robię, wiem, do czego dążę. Dążę do działania rozsądnego, a nie do pierdolenia kocobołów i żebyście mi przekliskiwali. Gdzie mam wasze łapki? W dupie mam wasze łapki. Kurwa, weźcie się za swoje zdrowie. Wy się nie martwcie o mnie.
Ja sobie radę dam. 53 lata dawałem sobie radę, spadałem na 4 łapy, bo umiałem lawirować. Nie dałem się wciągać, kurwa, w empatię, tak jak wy. Wiecie, dlaczego was robią w chuja? Bo się dajecie robić w chuja, bo jesteście naiwni, nie potraficie się zorganizować. A samodzielni też nic nie potraficie zrobić, bo jesteście zesrani. Patrzycie jeden na drugiego, co zrobi tamten. Nie, nie, nic jeszcze nie będę robił, bo mnie system osaczy i będą mnie targać po sądach, będą mnie nękać. Nie będę nic robił. Kurwa, Cichocki napisał coś, Dudek działa coś, ja coś działam, coś robimy, dostajemy z jakiejś strony po dupie, straszą i mnie, i tamtych straszą, i innych straszą, a reta w pierdlu się działa. Kobieta poszła do pierdla, bo w jej okolicy nie ma facetów z jajami. Same cioty, kurwa, w rurkach. Jedyne, co się udało zorganizować, żeby system umilić, to Krzychu wpadł, kurwa, na pomysł, żeby po groszu wysyłać, żeby im dopierdolić tam w tym kryminale do pieca, żeby się system gotował. Ale co? Ale nic, kurwa, tam dalej cioty. I się dziwicie, że kurwa facet się nie może ogonić i jest tyle bab, co za facetami łażą? Bo rurkowcy, bezmózgowcy. I dajecie się wciągać w tą waszą kurwa empatię. Empatię. Znalazł się Owsiak, syn systemu. I zbieraj wszyscy tak, ale Jurek, dobrze, dobra, nawet jak połowę weźmie do siebie, ale ile on zrobił? Co kurwa zrobił? Zainteresujcie się, co Owsiak zrobił. Dzierżawi szpitalom. Dzierżawi, on tym wszystkim zarządza za wasze pieniądze. Który z was poszedł i dupę podcierał kurwa komuś? Wy potraficie po chrześcijańsku. Powiem wam, jak wy potraficie. Jak nagrzeszycie starej, dopierdolisz rogi albo wpierdolisz słabszemu, to idziesz do kościoła, wyspowiadasz się, dasz na tacę i myślisz, że jesteś kwita i jest w porządku, jesteś... O, kamień z serca, już jest dobrze, bo ksiądz popukał, kurwa, w drewnianą kratkę. Pocałowałem szmatę i poszedłem, jestem zadowolony. Jacy wy jesteście, kurwa, wtedy szczęśliwi, już nie muszę. A za tydzień to samo, za miesiąc to samo i dalej to samo robicie i w dupę włazicie tym wszystkim, kurwa, klechom i dajecie im na tacę, a oni was rzeźbią jak mogą. A później następny, kurwa, Owsiak, puszeczki, chujeczki, dzieciaki marzną, kurwa, zbierają pieniądze. A później ten sprzęt stoi, kurwa, po piwnicach, jest nieużywany, bo brak przeszkolonych ludzi do używania, albo nie można go używać z różnych innych powodów, albo oblepiają serduszkami sprzęt, który już tam był, ale wy nie Owsiak, Owsiak, kurwa! Dlaczego? Bo jesteście frajerzy. A dlaczego jesteście frajerzy? Bo wy pieniędzmi chcecie pomagać. Kurwa, składacie się. Składacie się, kurwa, na naiwność. A rząd się śmieje. A mądry naród co powinien zrobić? Płacimy podatki. Gdzie są pieniądze na służbę zdrowia? Nie ma pieniędzy na służbę zdrowia? No to my wam, kurwa, damy. To nie płacimy podatków.
Ale wy tego nie potraficie zrobić! Nie! Wy musicie czuć się bezpiecznie, ale przed telewizorem krzyczeć. A co ty robisz? Ja co robię? Się ustawiałem, mam wyjebane. Mam wyjebane, ustawiłem się w systemie i sobie spokojnie żyję. Pojechałeś za granicę! Jesteś cwany. Tak, pojechałem za granicę, bo w kraju debile są. 80% to debile. Każdy, kto się bawi w partyjniactwo i partyjniactwem chce cokolwiek rozwiązać, uważam go za debila. To jest moja diagnoza, to nie jest obraza. Stwierdzenie medyczne. Debil. Tut me light, taka prawda. Przez politykę nic nie można zrobić. Ale są tacy! Politykę zwalczają polityką. I będą krzyczeć, a wy będziecie za nimi szli. Na szafot, kurwa, frajerzy. <laughs> Ale nie chciałbym obrazić normalnych. Mówię tylko do frajerów. Więc niech się frajerzy obrażą, a normalni niech nie czują się urażeni. Także myślę, że normalnego nie uraziłem. Nie poczuł się urażony i nie będzie miał problemu w związku z moją ulewającą się prawdą. Także dlaczego was robią w dupę? Bo się dajecie, frajerzy. Dajecie do puszek, a rząd, kurwa, <laughs> pieniądze, które żeście im wcześniej dali w podatkach. Fiu, na lewo i prawo, spółki, spółeczki, la la lovela. Żyje się za was, frajerzy. Nie wymagacie od rządów tego, co należy. Szukacie, żeby ktoś za was zrobił. Nie będę już po nazwiskach wymienił, kto ma za was zrobić. Nikt za was, kurwa, nie zrobi. Ja też mam wyjebane. Ja co miałem zrobić w minionym roku, pojeździłem. Mam pełną satysfakcję. Spotkałem się z, no może nie małą gromadką. Na Facebooku było widać, jak jeździłem tu i tam. Pokazywałem systemowi prosto w pysk, pokazywałem, gdzie jestem i że się z ludźmi spotykam. <laughs> Tylko system jeszcze wtedy nie wiedział, jak bardzo jestem groźny. Co robię. A teraz system może mnie pocałować w dupę, bo umie się komunikować z ludźmi tak, że system mnie nie namierzy. Nie namierzy ludzi. Umie wymieniać wiedzę i informacje. Musiał mnie, kurwa, zabić. Bo też nie znam ludzi niektórych, z którymi się komunikuję, a wiem, że robią. Bo widać tego efekty. A wy co? Siedźcie dalej przed tym Facebookiem i tam twórzcie swoje grupki, tam się, kurwa, przekrzykujcie i tam atakujcie jeden drugiego. Na pewno. Na Facebooku, wiecie po co jest Facebook? Po to, żeby wami kręcić, żeby was tam, kurwa, zatrzymać. Żebyście tam dalej siedzieli. Pełne jelito, pełny browar, <laughs> kurwa, pełny kufel browaru. Ale nie pójdziecie coś zrobić, bo jesteście co? Frajerzy. Tak, przez empatię, przez narodowość, przez te podziały, które wam fundują, przez to was tak rozgrywają. Dlaczego? Bo jesteście frajerzy. Chcecie mi powiedzieć, że jestem frajer, <laughs> ale frajer się z was śmieje. A wy?
A wy macie dupościsk, kurwa, bo jutro nie będziecie mieli co żryć. Dlaczego? Bo zapierdolą wam pieniądze z banku, jeżeli udało wam się coś naoszczędzać. A myślicie, żeście spieniężyli i macie dobra materialne. Po te dobra też wyciągną łapy. Dlaczego? Bo im kurwa na to pozwalacie. Na ulicę chcecie dać się wyciągnąć. Tak, bo wy jesteście wojowniczym narodem, bo wam do łba nawpierdalali, że jesteście Słowianami i tak napierdalają tą słowiańskość. Tylko że Słowianie przede wszystkim to byli ludzie prawdomówni, tak jak mówiłem już w jednym z filmików. Prawdomówny naród, z którego wykluczenie było za kłamstwo przede wszystkim. A was kurwa kłamią i wy się sami okłamujecie. Stajecie przed lustrem i mówicie sobie, ja to jestem mądry człowiek jednak, bo jak jesteś mądry, durniu? Jak? Idziesz do marketu, kupujesz tą gównianą żywność i zresztą zamiast pójść do rolnika albo posadzić coś na ogródku, teraz obraziłem, ale nie tych, co sadzą na ogródku i nie tych, co idą do rolnika. Nie wspieracie swoich. Wy się, kurwa, jednoczyć potraficie przed telewizorem i przed Facebookiem, przed komputerem, ale w rzeczywistości, gdzie wy się jeszcze jednoczycie? Na protestach. Tam, gdzie system chce. System potrzebuje protestów. Po co? Bo tam was może policzyć, tam was może zdziesiątkować, tam was może rozliczyć za to, co robicie. Boicie się działać samodzielnie. Dlaczego? Bo jesteście frajerzy. Widzicie, ile razy użyłem słowo frajer? Obraziłem chyba wszystkich frajerów na swoim kanale i taki był mój zamiar. Wypierdalać frajerzy stąd. Do roboty. Do roboty, bierzcie się, kurwa, dalej pracować na kochanki, na piwo, na wino. Kurwa, i dalej siedźcie na tych Facebookach. Nie potrzebuję takich subskrybentów. Nie jestem tu po to, żeby zbierać lajki, zarabiać pieniądze, mam na to wyjebane. Tak samo jak na system. Jestem tu po to, żeby się podzielić wiedzą, doświadczeniem i żebyście ruszyli dupę. Jak się któremuś we łbie dzisiaj przewróciło, wkurwił się, że nazwałem go frajerem, poczuł się frajerem, to jest właśnie dobry moment, żeby zaczął działać. Żeby pomyślał i mu powiedział, no skurwysyn, ale mi naubliżał. I stań wtedy przed lustrem i się zastanów. Ile jest prawdy w tym, co powiedziałem. Zdobądź się na odrobinę samokrytycyzmu. Jaki ty jesteś patriota. Patriota, wysyłasz dziecko do szkoły, gdzie go kurwa uczą, jak ma myśleć. Nie co ma myśleć, ale jak ma myśleć. Systemowo ma myśleć. Systemowo! I co? Jeszcze ma być nauczony, co ma myśleć, tak? Że system jest rozwiązaniem na wszystko. Uczą ich partyjnego podejścia do życia. Ale czy uczą w tej szkole tak naprawdę tego, czego potrzeba? Wam nie można skrytykować autorytetów, tak jak powiedziałem. Bo wy jesteście frajerzy nawiedzeni przez system, kurwa.
Taka hipnoza społeczna przez dziesiątki lat. Jak skrytykowałem Kudlińskiego za to, że nawoływał do jakichś dziwnych poruszeń emocjonalnie rozmawiając, do tego, że jakiś rząd wystawił i powystawiał ludzi takimi kurwa głupimi działaniami, to żeście się oburzyli. Ale jak zasugerowałem, że temu człowiekowi trzeba pomóc, bo zrobił kawał dobrej roboty, pokazując ludziom, jak przeżyć, jak magazynować żywność, że tyle dobrej roboty odpierdolił, to tego żeście nie widzieli. Który z was tak naprawdę zainteresował się, zadzwonił? Panie Kudliński, wie pan co, może wpadnę na pomysł, albo razem wydamy jakąś książkę, będzie pan miał pieniądze. Wie pan co, zamiast dzieci chodzić do tej szkoły popierdolonej, to ja kupię tą pana książkę i kupię swojemu dziecku, kupię dzieciom moich najbliższych tą książkę. Kudliński żyłby jak pączek w maśle, bo by nie musiał siedzieć i pierdolić kocobołów, a wy i tak byście przy browarku siedzieli, dając przykład swoim dzieciom. Tak, widzisz, widzisz jak ten pan dobrze mówi? Ale sam trzymasz w jednej ręce pilota, żeby ci stara nie zabrała, a w drugiej kurwa browara. I nie dasz się od telewizora odpędzić, czy od internetu. Frajerzy. Co? Jak wam? Chcecie mnie skrytykować? Chcecie lajki dać w dół? Proszę. <laughs> Kurwa. 100! 100 i 1 do góry. No frajerzy, bierzcie się do działania. To wam najlepiej wychodzi. Możecie mnie krytykować, możecie dislike'i dawać. Wiecie co? Pytał mi to. Pytał mi to. Dlaczego mi to pyto? Bo nigdy mi na frajerach w życiu nie zależało. Ktoś powie, to ty jesteś frajer. No ale jak ja żyję? Ja nie muszę mieć majątku. Ja nie muszę jeździć najnowszym wozem. Nie muszę mieć nie wiadomo czego. Mam poczucie wartości, że daję sobie radę w tym popierdolonym systemie. A wy? Dymają was. Dalej płacicie ZUSy, kurwa. Wiecie, co będziecie mieli z tego ZUS-u? Gówno. Gówno. Okręcą wam ten system tak, że się nie pozbieracie. Ale jak dawno wam to mówiłem. Jak wielu ja to dawno mówiłem. Wiecie, od kiedy <laughs> nie płacę ZUS-ów i tych różnych składek? Nawet tutaj w Holandii. Nie płacę składek emerytalnych. Mam na nich wyjebane. Żyłem, żyję i zawsze będę żył z systemu. Dlaczego? Bo są frajerzy, którzy będą utrzymywali ten system. Działam tak samo jak politycy. Tylko że w przeciwieństwie do tego ja podcinam gałęź, na którą siedzę. A politycy nie, politycy ją umacniają. Po co podcinam gałęź, na której siedzę? Po to, żeby takich tnących było więcej, żebyśmy wszyscy mogli być tacy sami. Płynąć na jednej tratwie, ale wy nie. Wy chcecie dawać kurwa na paliwo <laughs> tym, którzy płyną swoim jachtem. Bo jesteście co? Frajerzy. Świat jest stworzony dla frajerów przez cwaniaków. Stoję między jednymi i drugimi i się zastanawiam, czy jak Van Damme zrobić szpagat jedną nogą wśród frajerów, a drugą wśród cwaniaków. I tak dochodzę do wniosku, że sobie własną łódkę wystrugam i będę sobie pływał. A wy dalej dajcie się ciągać. Dalej dajcie się kopać w dupę i wierzyć w partyjniactwo, w protesty i w cokolwiek innego, bo się boicie zrobić coś samodzielnie. Boicie się wziąć kumpla i powiedzieć: idziemy do burmistrza, idziemy z tym kurwa cepem pogadać. Idziemy z nim pogadać, bo mamy zadłużone gminę, zadłużone miasto, a on ciągle siedzi w tym chorym myśleniu, że poprzez pożyczki można coś zmienić, bo zmienili prawo na korzyść takich naiwnych i ambitnych burmistrzów. Zmienili to, że nie do 60% budżetu może się zadłużyć miasto, ale do ilu zechce, do ilu ma możliwości. A możliwości daje kto? Zachód. Zobaczcie, co się stało. Zachód uciął poprzez koronawirusa i wszystko padło na ryja. Frajerzy, co? No i jak wam? Takie życie. Ale ja myślę, że z tych wszystkich frajerów wyklują się wreszcie normalni ludzie, nie Słowianie. Normalni ludzie, którzy potrafią się z tego gówna otrząsnąć, z tej hipnozy i zacząć działać z korzyścią dla siebie, tak żeby drugiemu było dobrze, a nie jak politycy, tylko dla siebie, żeby tylko im było dobrze. Zacząłem od siebie, przestałem chlać gorzałe, palić papierosy, jeść zdrową żywność. Żyję zdrowo, myślę zdrowo i mam w dupie cały system. I tych wszystkich, którzy ten system utrzymują. Więc moi subskrybenci, 50-70% was też mam w dupie. Wiecie dlaczego? Bo dajecie się kopać w dupę. Wszyscy was mają w dupie. I ja się przynajmniej nie boję do tego przyznać. Politycy z was żyją, więc muszą mówić, że zależy wam na was. A ja nie. Ja z was nie żyję. I zawsze frajerów miałem w dupie. Ale wiecie co? Jak kiedyś wejdziecie na normalną drogę, zacznijcie żyć tak, że się politykom odechce żyć. Wtedy możemy pogadać jak równy z równym. I co? I pójdziemy w tą stronę, w którą już dawno powinniśmy pójść. Zrobić coś naszego po naszemu. Polskiego po polsku. Słowiańskiego bez kłamstwa po słowiańsku. I wypierdolimy tych wszystkich, którzy nam przeszkadzają, a resztę, której nie wypierdolimy, sama ucieknie. Tym miłym akcentem życzę wam udanego tygodnia. Chwała Wielkiej Polsce, prawdziwym Polakom, suwerenom i na pochybel wrogom i frajerom. Chcieliście prawdy? Będziecie jej mieli więcej. Wasze autorytety też polecam. Pokażę wam, jakie są wasze autorytety, co robią i jak robią. <laughs> Nie musicie oglądać mojego kanału. Nie zależy mi na tym. Zależy mi na tym, żeby się ludzie wybudzili. Nieważne, czy przez zrozumienie, czy przez wkurwienie. Możesz się na mnie wkurwiać, możesz na mnie wszystkie chuje powiesić. Ale weź się za siebie.
Bo jutro po tobie śladu nie zostanie. Przyjdą szczepionki, przyjdzie 5G i cię wpierdoli. Bo ja jestem w kraju, w którym ta technologia będzie działała bezpiecznie dla ludzi. Ale dla was, wytępią was jak mrówki. Dlaczego? Bo nic nie robicie. Czekacie, że drugi zrobi. Czekacie, że poprzez protesty, nowe partyjniactwo coś można zrobić i krzyczenie przed Facebookiem. Gówno. Idź do księdza, poproś, żeby ściągnął te nadajniki. Jak nie, to go przekonaj. Idź do burmistrza, powiedz, żeby zdemontował w mieście te nadajniki. Jak nie, to dobierz kumpla, może jednego jeszcze. I zróbcie tak, żeby te nadajniki nie działały. Kupujcie sobie zamiast kurwa gorzałe mierniki do pomiaru prądów, do pomiaru pola elektromagnetycznego. I zacznijcie dbać o to, o co trzeba dbać. O zdrowie i o siebie na początek. Jak zadbacie o to, to wokół was się zacznie zmieniać i będzie coraz mniej frajerów. Więc jeszcze raz chwała Wielkiej Polsce i chwała wam, Polacy.